Witam wszystkich serdecznie w prezentacji gry, jak już widzicie, Darkines dwa. Ja jestem Siedzio z Mega Czar... Y, <laughs> z Krasnoludy Ninja. Jest ze mną Smokoner, ale jego tu nie będzie.
No nie będzie mnie.
No niestety. Krótka prezentacja gry. Jest... Czekajcie, ogarnę czas. Dobra. Start demo. Aha, to jest demo, co ja gadam. Bo ja powiedziałem prezentacja gry, a to jest demo.
No.
My father once told me, you can't outrun your fate, but you sure as hell gotta try.
No i pomyliłem się.
My name is Jackie Estacado. When my fate caught up with me, I was given all the power I wanted, and more. So much it consumed me. But even with all that power, I still couldn't save the one thing I loved.
No.
He's coming too.
No. Ta, ta gra jest bardzo krwawa.
What the hell are you doing?
He's awake.
Jest łyk.
Good.
Trochę jak ukrzyżowanie, nie?
Keep him focused.
Jeszcze takiego krwawego laka.
I like the way he feels. He feels sticky.
Sticky.
Go about your duties. When the trail is complete, then we'll have what we came
Kurczę, szpieg mnie zabił.
Bo co w Team Fortress grasz?
for.
No.
I want you to believe me.
Aha.
I wish this could have been any other way, Jackie.
No, z tego czasu też będzie trzeba coś nagrać, jakąś prezentację.
But we all have tough choices to make, and this is
No niby tak.
No niby.
yours.
So you're the fucker who tried to hit us at the restaurant, huh?
Don't talk and don't think. Just listen. You've been keeping something that was once lost.
W ogóle
Something that doesn't belong to you. Now you have to choose to give it back.
temu panu brzydkiemu
What happens to you is of secondary concern.
No.
mm, głos podaje niby jakiś znany wokalista.
I only care about one thing.
Wow.
The darkness!
Ale nie pamiętam jaki. <laughs> No nie wszystko wiem. Darkness. I nagle światło.
Look, this ain't no time to be depressed. Come on, boss. They got your usual table ready.
Tak, tak. Ale powiem coś, co, coś o grafice.
Twins are waiting for you.
Terrific.
Hey there. Hey, yo, Paul, you got your them tickets to the game.
Bardzo mi się podoba.
My treat.
I jak widzicie, jest taka fajna animowana, coś jakby bajka.
All right, take care. Joey, what's what? Oh, Mister Galvani, nice to have you back in town.
Jezu, dwadzieścia szpiegów mnie okrążyło prawie.
Ech.
Have you replace your
A tu gadam o grafice, przerywasz mi. Ech.
Nie.
Not bad.
Ale powiem wam, że wszystko wygląda bardzo fajnie. Tutaj teraz widzicie najniższe detale.
Sure thing, Mister Swifty. So, oh, sorry about that, Gaston.
Gaston.
Here you go, boss.
Boss, fajnie, jestem bossem.
Bon appetit.
Bon appetit. A co ja mam tu jeść? Pusty talerz!
Hiya, Jackie. Remember us from the Candy Club? Well, do you? Sure he does.
Trust me, ladies.
Ale przynajmniej jest winko do picia, to nie jest tak źle.
I wish I did.
<laughs>
Wow.
Oh, shit!
Jaki krzyk, nie? Jack down. Aha, przypomnienie, jaka to gra. No, żeby nikt nie zapomniał do tego czasu.
Jackie, you stay with me now. Oh, shit, look at his leg. Vinny, what do we do? You guys take point. I'm gonna pull Jackie out back. Jackie, listen to me. I'm gonna pull you out back, but you gotta take this. Keep these guys off our ass.
No. U, ale mam z... nogę, jakby coś się obrałem ze skóry i z mięsa.
Jackie! Come to the dark.
Aha, szantaże już się zrobić ciemny. Headshot, headshot, headshot. Uuu, headshot. Będzie headshot. W ogóle takie sceny, coś się dzieje, masakra i w ogóle też rzucają nas, znaczy ciągną nas po ziemi. Strasznie się na Call of Duty. W tyłek! <laughs> Nie, to normalnie było dobre. Tego nikt nie uderzyć. Aha! Oni są po naszej stronie. To jest strasznie fajny pistolet, taki jak, jakby...
Hold on, Jackie.
Hmm.
Here come the stairs.
Ło, ale koleś skończył źle. Ym, taki... Drogi. Jeny. Strasznie fajny feeling strzelania. Gin, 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 gin. Pif, paf, pif, paf, gin, gin, gin. Oj, oj, oj.
Hold on a sec. Hold on. Gotta catch my breath.
Checkpoint.
Oh, you gotta give me a second, Jackie. I ain't been to the gym in weeks.
Wow, masakrują nas.
Jesus Christ! Keep them off our backs!
No, no co, pistolet wyrzuciłeś? Twojego przyjaciela. E, ta ślepa się z niego fajnie strzela. Aha, przyznam się, że drugi raz już przechodzę grę.
All right, boss, listen to me. I can see the kitchen from here.
Ale to tylko dlatego, żeby sprawdzić, czy żeby...
We can make a break for it, but you gotta take both pieces so I can lift you up.
Nudny jesteś.
All right.
Nie odzywaj się!
Ale to prawda.
Bo cię tutaj nie ma, to nie mam... Weny.
Almost there.
A więc to ja napędzał.
To ja.
To ja napędzam nasz zespół.
Hmm, te.
I to ja mam paluszki.
A kto nosi spodnie?
I smell gas.
W tym czymś.
No ja.
Ja, ja nagrywam. O, ale kiepsko z naszą nogą.
Tylko dlatego, że ja nie mogę.
Nie kłam.
Nie kłamię.
Motherfucker.
To ja tu jestem pierwszoplanowy.
O ile nie trzecią. No dobra, jesteś.
You're too stupid to give the darkness the fear and respect it deserves, Jackie.
Ale tylko w Minecrafcie.
Nie kłam.
It prefers the company of a moron it can control, and it loathes the sight of an intelligent man who can control it.
Dobra, cicho, jest ważna chwila.
Now I'll ask just once. Will you give me the darkness of your own free will?
Why don't you try and take it if you're such a fucking genius?
If you read anything but comic books and menus, you'd know there are rules.
Czemu trzaskasz facepalmy?
The host may only give up the darkness by choice.
To nie było to.
Aha.
I'm afraid I have to help you make that choice.
Teraz tak.
Mister Peevish, if you'd be so kind.
<laughs> Filmik.
Watch this, pretty boy. It's your own personal snuff movie.
Pretty boy. Nie, nie, motherfucker.
The darkness made you watch your girlfriend's murder. Your first meaningful act as its host was one of submission. Face it, Jackie.
Cydal.
You can't
No chyba ty.
Ale kicha z naszą ręką.
control the darkness, and you never could. Best to give it back to the people who can. Hmm. That
Najpierw noga,
Kicha.
stream of dark essence flowing into
teraz dwie ręce, dwie dłonie, dokładnie.
Kicha to jest twoją twarzą.
the siphon tells me you're already thinking of giving it up.
Słuchaj, oni przed chwilą mnie nazwali Pretty Boy, czyli nie jest tak źle.
Let's see if I can grease the wheels of that decision.
Ale kicha to jest twoją twarzą.
E, nie. Use my power.
Use my power or die.
Bo to ja mam to mi sława.
Again, you son of a bitch. I am your salvation.
Co on tu robi? To znaczy Salvation.
Hmm.
Czegoś tak.
Stronger than his father.
Dobra, nieważne.
Keep pushing him.
On go nie widzi?
Still breathing, huh, motherfucker?
On jest tylko chyba w naszej głowie.
Come on, come over here. I got something for you.
Furia.
Embrace the darkness, Jackie.
Użyj mocy. Wow. No jak w prototypie. Teraz będzie syto.
Holy shit, it's the...
Nie wiem, oni się nie lubią, czy tylko tak...
Myślę, że będzie trzeba to zrobić w dwóch częściach, bo to za dużo zajmie. Prezentacja tej gry. Ale to nic.
Jackie? Is that you?
O.
Nie kłam.
Nie, no wiesz, Wiktor.
What the fuck just happened, Vinny?
I don't know where God, I headed down the alley.
Dobra, przyspieszę to, sami sobie obejrzyjcie. Nie dowiecie się, póki sami to nie zagracie.
The rest of our crew's out front, so you can meet up with them on the street. But I'll be right there. I just, just need to get my wind back.
Lećcie.
Give them hell, Jackie.
Buddy, leć! Aha.
The rest of the guys are out on the street
A ja jestem na ruskim serwerze.
No.
Head down the alley and meet up with them.
To dobrze. Cieszę się.
A ja nie.
Powinieneś powiedzieć dzięki.
No ale nie, nie dziękuję ci, wiesz?
Mhm. Aha. Od razu powiem, że co mi się podoba. Gdzie jest? To jest? Moment jeszcze. No. Nie tak? O, jest. Fajnie, że można wybierać kąt ataku, na przykład z, z lewej, ale z lewej. Z lewej, z prawej, od dołu, z góry. I można trzymać ataki i sobie wybierać kąty. Można też na ukos atakować. A na przykład teraz z góry.
Chew on this, you damn it!
Ale przyłop połowiony. Widzicie to? Oła.
Nie, nie widzę, a co?
Ale widzowie widzą, to wystarczy. Ninja.
Oh, I love this song.
Co to?
Come on.
What the hell? Jenny?
Jenny?
Wait!
Ha, ha, tak. Spoiler. Coś będzie z Jenny, nie? Aha, wspomniałem... Nie wiem, już chyba to powiedziałem. Patrzcie, a tutaj kablami trzeba na przykład z góry albo z dołu coś uciąć. Trzeba je uciąć z góry albo z dołu.
Yeah, something happened. I don't know, big explosion.
To będzie dobre. Szpagat! I też fajne przecięcie.
Screw you, Jackie!
Myślisz, że jesteś fajny? Mogę cię zabić głupią skrzynką. Albo kasą. Jeny, wciąż żyjesz. No wyrzucę cię. Nie będę cię wykańczać. Tego ten rzut też mi jakoś nie wyszedł. Nie mogę bić. No dobra, dobra, podniosę ten pistolet.
It's a fucking devil!
O, nazwał mnie pieprzonym demonem.
It's Estacado! He's still alive!
Ja ją kanapkę.
You motherfuckers are gonna pay!
Smacznego.
The last thing you're gonna see is the end of my gun, Jackie!
Dziękuję.
O, fajnie, bo tu można drzwi użyć jako takiej tarczy.
A, dual jest fajny. Chociaż nie w multiplayerach. Ale by było dobre tak rzucić tym jak dyskiem i ściąć komuś łeb.
Nie.
Wiecie? No fajnie by było. No albo przeciąć go w pół, jak to woli. Pociąg jedzie. A może nie mam. Bierz, bierz, bierz. Aha, teraz muszę brać kół. No. O, co to? Uuu, a jak w Call of Duty.
Co, co, co?
Nic jest nic.
Nie kłam.
You again.
Demonek.
Was wondering when you were gonna show up.
Sikonek.
I got a staccato. He's over here.
Jest po naszej stronie.
You're not so tough now, are you?
Właściwie na czym polega ten Darkness?
Za dużo o tej grze nie... Nie wiem, ale... No ja jesteśmy jakąś chyba postacią, która posiada moc ciemności.
I'll pass, but thanks for the help.
No i nie wiem. Ale pierd. I muszę się o tym dowiedzieć.
To spoko.
Ale sam.